Jestem Iwa, dzisiaj to taki inny filmik. Pokażę wam taki tryb, jakbyście chcieli sprankować kolegę. Właśnie, no prank, to jest inna kamerka dzisiaj, bo znalazłem takie, no stare tu były wycinka drzew kiedyś. O, kura była mojego dziadka. Widzicie, no i tu jest łopata i patrzcie. Musicie wykopać takie, jak chcecie zrobić to, musicie wykopać tam takie, no znaleźć gałązki i zasypać to trawą, jak widzicie. Takie coś, widzicie? No i to już tak musicie nogą wpłaszczyć. Coś tak po Januszowemu, bo klatki. No i znaleźć jakieś stare gałęzie. Z tego, że tu kiedyś była wycinka, więc to jest pełno starych gałęzi. Na przykład mam, widzicie, już taką wielką gałąź. Wy pewnie tego nie widzicie na kamerce. Ale ja to znalazłem przy takich budynkach starych. A tu powiem wam, że tu chodzi, a tu są blisko kasztany, więc tu chodzi pełno osób przez to jakby pole. A to jest działka chyba kogoś, więc nie chciałbym się wkopać. Widzicie? I to, no, musicie połamać. Pewnie u was to, u mnie to tak zbyt nie widać, bo ja muszę kamerę oprzeć o taki, można powiedzieć, statyw dobry. Nagrywa się. Ja tu bluzą może zasłaniam. O, widzicie. I tą gałąź musicie złamać na trzy części. Gałąź zależy jaka długa. No i jak macie no taką około, bo to jest, to nie ma nawet metra. No jak będziecie mieli taką metrową, no to musicie połamać na cztery części. Dzisiaj pewnie spytacie, czemu tak dużo filmów. O, telefon się przewrócił. Czemu dzisiaj pewnie tak dużo filmów? No bo dzisiaj będzie dużo filmów. Od dzisiaj się pojawiało, jutro nawet znowu cztery będą. Bo jak mówiłem na filmiku ze Zobubą, że no tam mówiłem im, ja mam jeszcze taką gałąź, jak widzicie, i ją musicie połamać. Ja wam zaraz pokażę, jak to się będzie prezentowało, tylko uważajcie na koledzy, żeby nie wrzucać kamieni, bo to się może zbyt trochę źle skończyć. Chyba na tle widać kury, czy nie wiem. A ja tu znalazłem taką tu starą miejscóweczkę. Jest. No tu będę robił to. Poczekajcie, ja przyniosę jeszcze gałąź.
Dobra, ja już mam tu gałąź. Zostawcie łapkę i subskrypcję. No ale jak chcecie, no to nie musicie zostawiać. Ja was nie zmuszam, bo możecie zostawić, a później odsubskrybować. Jak zasubskrybujecie, no to przecież możecie odsubskrybować. Ja cię... Czemu jeżdżą te auta? Dobra. I macie, widzicie, taką, no takie depnięcie. I musicie to zasypać trochę ziemią, ale to jak macie łopatę, to tyle co najmniej sypiecie. Ja to też zasypię, bo to może być do skapnięcia się trochę, więc no to trzeba trochę zasypać. Będzie takie wytyfy. Ja wezmę taką, to jak widzicie, ja tu muszę gdzieś taką niestety trochę, to będzie właśnie tyle. Jeszcze to teraz motor, jeszcze to pokażę. Jak znajdziecie, to jeszcze takimi liśćmi możecie. No i je tu porzucać. No i tak to wygląda. Ja muszę niestety to wyciągnąć, bo to będzie zbyt widoczne i to też. Czyli patyków, no nie musicie raczej sypać. Tu pójdziemy pozbierać. Jak widzicie, to nie, bo to takie właśnie coś. To się przyda właśnie do naszej pułapki i wam pokażę całą pułapkę. Będziecie mogli sprankować znajomego na tym, no bo ja już sprankowałem. I patrzcie, i macie po prostu, nie? To powyciągacie i nikt się nie skapnie, że to jest pułapka. Jeszcze zerwę trochę. No i tak, i zostawcie subskrypcję, łapeczkę. Kura tu jest, więc widzicie. Tak to na razie wygląda. Jeszcze by się jakąś taką Powiem wam, że po tym to wycinanie drzew jest taki syf, że i widzicie, znajdziecie sobie takie no drzewo, które kwitnie, ono tu nie urośnie tak i tak, bo tu stoi przy nim drzewo, jak widzicie, to jest aż takie wielkie. No i myślę, że musicie właśnie brać takich produktów, co ja, no żeby to było, no, żeby to się wkomponowało. Ja tą pułapkę myślałam, żeby coś nagrać właśnie z pułapkami, no i nagrałam. Jak widzicie, tak się prezentuje nasza pułapka. Mam jeszcze trochę do pracy i patrzcie. Możecie, jeszcze byśmy dosypali i patrzcie. Idzie ktoś i wpada nagle w nią. No to jest dobry pomysł. Filmik już aż trwa 7 minut. Ale nie przedłużam, tylko szybko będę... O ja, mi się wywalił. Szybko będę szukał właśnie takich rzeczy, które mogły się skomponować właśnie z naszą pułapką. Zrobiłem taki z korzeniem. No i zostawcie suba i łapeczkę. Pewnie spytacie, czemu chodzę w maseczce. No bo wiecie, co teraz jest. Nie będę mówił, bo mnie zbanują. Więc tak się prezentuje. Ale się telefon zakurzył od tego. Tak się prezentuje nasza pułapka. Pewnie wy tego nie widzicie. Zobaczymy, czy złapię telefon. Złapałem, no i zobaczymy, jak to się prezentuje, jakbym wchodził w pułapkę. Widzicie? Idzie ktoś z waszych znajomych, no i wpada nagle. No to pa, do zobaczenia, pa w kolejnym filmie.